Panie, znowu ten pajac przyszedł. Coś chce chyba sprzedać.
Wpuść go. Co?
No siemano, co tam?
Kto cię kurwa wpuścił?
Powinniście więcej płacić strażnikom.
Stój, śmieciu.
Chwila. Przybyłem z propozycją.
Stać. Dajcie mu mówić.
No więc, słyszałem, że lubisz zapalić.
Być może. I co z tego?
Znam świetnych dostawców na bagnach. Mogę też dołożyć coś ekstra, jeśli będę mógł dołączyć do starego obozu.
Zapomnij.
Proszę cię, znam wpływowych ludzi w nowym obozie oraz w sekcie śniącego.
Faktycznie? To może być przydatne.
Mogę dostarczyć ci informacji i zobaczysz, nie pożałujesz tego, zapewniam cię.
To co z nim zrobić?
Hmm.
Sy.
Dobra. Umowa stoi.
To mamy umowę, zobaczysz, nie pożałujesz.